Ile jest wizyt kontrolnych po laserowym usuwaniu żylaków? Standardowo stosujemy schemat polegający na 2 do 3 wizyt kontrolnych po tego typu zabiegu. Pierwsza wizyta jest po 2 tygodniach. Na tej wizycie wykonujemy USG, czasami wykonujemy dodatkową skleroterapię i na podstawie tej wizyty podejmujemy decyzję, czy chcemy się zobaczyć ponownie z pacjentem za miesiąc, czy za 3. Jeżeli kolejna wizyta jest po miesiącu, znowu powtarzamy ten sam schemat i zazwyczaj wtedy spotykamy się po kolejnych 3 miesiącach. Jeżeli po 3 miesiącach od zabiegu wszystko jest dobrze, to uznajemy, że pacjent jest wyleczony i na tym kończymy leczenie żylaków. Natomiast jeżeli pacjent będzie czuł jakąkolwiek potrzebę spotkania się z nami, nawet po tym okresie, to jak najbardziej zapraszamy wtedy pacjenta do kliniki i wszystkie takie kontrole są bezpłatne.